Mało.
Jak dzisiaj dwa chyba czy trzy wrzuciłeś.
No bo mam przekonwertowane i zaległe, to
Co, już noc?
wrzucam.
No. A Far Cry'a byś mógł wrzucić.
<coughs> Nie mam przekonwertowanego.
Dla mnie to jest najlepsze. W swojej serii.
Trudno.
Dobra. <clears throat> Jak wcześniej będę ten. Pierwszy odcinek będzie na Pitfall. Je, pięknie.
Oszukujesz.
Co oszukuję, co oszukuję, jest Peaceful.
A nie wolno peaceful.
No wolno.
Nie, e?
Dla ciebie nie.
Dla ciebie też nie.
Nieprawda.
Prawda.
Si.
Mi jajca.
Żebyś miał.
Patrz na siebie.
No to ja to mam, nie wiem jak ty.
Jasne, ty masz. W lodówce chyba. Na jajecznicę.
O, idź ty. Zaraz ci tutaj kamerkę wezmę poza wizją.
Mhm.
Coś ci stanie.
Mhm. Tak.
Lol, ale ścina coś.
To dobrze.
Shut up.
Nie.
Yes.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
E.
Tak.
E.
Ogarnij downa.
Ogarnij mózg.
Ogarnij babcię.
Ogarnij lagi.
Akurat jest 25 FPS-ów, więc nie wiem, co ty chcesz.
Ogarnij lagi.
29.
Ogarnij lagi.
Jak mi klękniesz.
Chciałbyś.
Żebyś wiedział.
Pomarzyć każdy może.
No akurat ty nie możesz. Patrz, 31 FPS-ów. Widziałeś?
Tak. 30 WoW, kurde, facet kozaczysz.
U ciebie nawet nie ma 30 bez podzielenia, jak ustawisz na 60 we frapsie.
Trudno.
Tak robisz jakąś nową serię. Bo Gothica w ogóle nikt nie ogląda.
Co? Co ty chcesz?
Nagraj nową serię. Gothica w ogóle nikt nie ogląda.
Skąd wiesz?
Bo widzę komentarze.
O, ty dużo widzisz.
Żebyś wiedział.
No i jest fajna atrapa. O, wiem co zrobię. Będę mieć strażników, a ty nie, haha.
Trudno. Mam więcej pumpkinów niż ty.
No. A, ty w ogóle jesteś przewą. Ale moje chociaż świecą.
Psz, myślisz, że moje nie?
No właśnie nie.
Ha.
No.
Chłopak se pomarzył.
O lol, już jeden stack ten kabla.
Co ty tam kable kradniesz?
No.
Ty bieda.
Przegryzam kolegom.
Ty biedaku.
Zobaczysz, jutro nie będziesz miał internetu.
Mhm.
No zobaczysz.
Co narysujesz, pokolorujesz i na ścianie powiesisz.
Nie mam ściany.
Psz. No tak nie dziwię się, jak w kartonie się mieszka.
Akurat w pudełko od zapałek. No. No i pięknie. Pożycz trochę węgla. Tak. Mhm. Tyle masz tym.
Ja tu zaraz zasnę normalnie.
Też tak miałem, jak byłem chory.
No ale to zaraz kończę gadać. Idę się kłaść. To zdechnę.
I zaraz kończę nagrywać. Haha. Czekaj, łóżko muszę zrobić. Czekaj. Nie starczy. A, <clears throat> dobra. No lol, dwóch. Halo, nie śpi tam. To się kameruje. Nupie.
Co?
To się kameruje, nie śpi mi tam.
Ja śpię.
To się obudź.
<coughs> Tak to nie da rady.
To ja robię. Będzie piękna atrapa.
Jestem ciekaw, co nasz doda w 1.5. Lol. No tak. Dobra, poświęcimy to. Co ja robię w ogóle? <clears throat> Dlaczego się na szkle nie da postawić tych pumpkinów?
Bo świeci.
Ha, ha, ha. Okej.
No co?
Dawać creepera. Lol. No. Pa, jak elegancko. Taka trapa fajna. Co nie?
Aha.
A w ogóle zrobiłem łóżka i konie postawiłem. Nie. Coś sądzę, <clears throat> że zaraz skończę ten odcinek. Bo przemulamy.
No, ja coś sądzę, że zaraz... Ja coś sądzę, że tutaj w klawiaturę pierdyknę ostro.
Co? A.
Nie.
Tak wygląda. Nie, takie objawy ma śpiące dziecko. Ale jest 15, idź pograj z kolegami i w piłkę. Jeśli jakiś znajdziesz. Co ty na to?
Aha.
No lol, co ja żem zrobił?
Spieprzył akcję.
Yeah.
Tak.
Wczoraj się Witchevena za dużo naoglądałem. Ups. Dobra, i tak będzie pewnie z dwa party. Yeah. Mamy dzień. Lol. Już mi drzewa wyrosły?
A.
Ty no, przez jedną noc?
Co?
Coś mi... Ten. Drzewa mi przez jedną noc urosły.
No.
Jakim cudem? Tam chociaż jedno widziałem, że jeszcze nie. Może jakieś zwidy mam. Krowa, skóra. Razy dwa.
Tylko nie mów nic zielonym. A wiesz, że ten siekierka ma chyba największy damage?
Nie.
Tak. Na pewno ma większy niż łopata.
No, łopata tak, ale na pewno nie ma większego od tego.
Kilcia?
Od miecza.
No lol, ale mi chodzi o tego kilofa, łopaty i typy.
No to tak, to tak.
No. Dawaj. Dobra, ma 4 skóry. Zrobimy budki. Nie no, serio mi chyba urosły. <clears throat> Ja się w ogóle sadziłem. No to dobra. W tym odcinku byłoby to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Szczurek, pożegna się.
No, na razie.
Nara.